Pał, para, pa, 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 pał, para, pa, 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 pał, para, pa, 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 pał, para, pa, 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 pa. Pał, para, pa, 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 pa. Pa, pa. Pał, para, pa, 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 pa.
Za oknem hula wiatr. Karzeł prowadzi do księcia. Przykleja liście do szyb. Droga daleka przed nami. Pocieram delikatnie skronie. Mijamy kolejne rozstaje. Wojsko strzela na zachód. Droga daleka przed nami.
Niebezpiecznie blisko. Czaj się, brat. Kolana mu plączą się z gliny. Do końca właściwie nie wiadomo. Do końca właściwie nie wiadomo.
Czy może nam pan coś powiedzieć o fasolce?
Ja dodam coś po przerwie reklamowej.
Ktoś tu sika na stacji. O, proszę. Mam cię, gagatku. Sikasz na stacji? Ładnie tu, tak?
Chcesz do kamery? Masz nakładkę na obiektyw.
Czaisz tą fasolkę, kurwa, jakby to sanepid zobaczył tą fasolkę, to kurwa by odkrył, że to jest kurwa, można by ją było sprzedać jako kurwa ocet.
No dokładnie mówię właśnie, stary.
Niezapomniane chwile, zapomniany świat, radości, wspomnienia, plaże. Dwadzieścia lat, niezapomniane chwile, zapomniany świat, radości, wspomnienia, plaże. Dwadzieścia lat, dwadzieścia lat.
Niezapomniane chwile, zapomniany świat, radości, wspomnienia, plaże. Dwadzieścia lat, dwadzieścia lat. Niezapomniane chwile, het Bieszczady słodko płyną. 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 Niezapomniane chwile. Niezapomniane chwile, het Bieszczady słodko płyną. Niezapomniane chwile, het Bieszczady słodko płyną. Niezapomniane chwile, het Bieszczady słodko płyną. Niezapomniane chwile, het Bieszczady słodko płyną.
Hejka!
Specjalny Święty Jacek z Lipną do Przemyśla wjeżdża na tor piąty przy peronie drugim. Specjalny pociąg Święty Jacek z Lipną do Przemyśla przystanek na ulicę Rzeszów Wyjeżdża na tor piąty przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność w odsunięciu od krawędzi peronu. Pociąg śpieszny Ryjmont do Łodzi Fabrycznej stoi na torze szóstym przy peronie czwartym. Pociąg śpieszny Ryjmont do Łodzi Fabrycznej przez Trzebień, Zawiercie, Piotr Trybunalski stoi na torze szóstym przy peronie czwartym. Peron jest godzina siedemnasta czterdzieści pięć.